Witajcie w kolejnym odcinku Pora na przygodę w Minecraft. To będzie odcinek specjalny. W tym odcinku wystąpi Craft.pl i wyjątkowo Cegła. Co 5 odcinków będziemy takie nagrywali. Teraz jest 5 i w 10 nagramy w 15 i w 20. Przywitajcie się. Jupi!
Siema.
Hello?
No okej, no to w tym odcinku zbudujemy wieżę, o tam. Oni wykopią kopalnię. Nie, Craft.pl wykopie kopalnię, a ja i Cegła będziemy robić wieżę. Jeszcze Craft.pl zrobi most stąd tam. No to zaczynamy. Cegła, chodź.
Dobra, ja najpierw idę kopać kopalnię.
Okej. Gul, gul, gul. <laughs>
To jest irytujące, jak ktoś tak robi.
Cegła, masz kobla?
Dla 54.
Rzucę tobie więcej. Czekaj.
Przynieść wam?
Nie, nie ruszaj się. My mamy dużo.
Okej.
Tylko mało szkła mamy, jakbyś mógł załatwić.
Mam tylko 56 mogę wam przynieść, normalnego szkła.
Okej, to daj... Czekaj, to mi daj, ja tego rzucę 57. Masz cegła, szkło. Tam, przed tobą.
I mam jedną szybkę.
Chwila, lognę, ponieważ są bugi. Okej. No to budujemy. Ja buduję prawą stronę, ty budujesz lewą. Pasi.
Położę wam do skrzyni.
Okej.
Co jak co chwilę spada?
Nie wiem.
Cegła.
Cegła fajnie.
Chwileczkę, chwileczkę przestawię na far. Cegła, ty czasami nie jesteś głodny?
No właśnie.
Nie, bo cegła spada, bo on nie umie budować.
Nie, ponieważ cegła był głodny przed...
To chodź tu, rzucę ci jedzenie. Chodź tu. Łap kurczaka.
Kurczaczek!
Ugotowany.
Jakby sobie coś zjadł.
Ja bym powiedział, że usmażony.
Dobry? Robert go smażył. Ale w topa, znaczy się craft.pl.
Mogę powiedzieć coś, co nie dotyczy, że tak powiem, Minecrafta?
No.
Jak na Kunysz, to jednak ma bez sensu te kawały.
No, nasz kolega taki z klasy.
Jestem za jakimś pesymistą. No dobra, to było bez sensu.
Ale może mam...
Szkiełko się...
Dominik, może mam tak samo dokończyć, jak ty tu dokończyłeś?
Gdzie?
No w sensie takie szerokie i to.
Nie.
Ale nie, że tunele jakby, tylko taki tunel tu taki szeroki, będzie więcej itemów wydrobionych.
A, okej, tak, to, no. O to ci chodzi. Myślałem, że ci chodzi o co innego. Dzięki cegła zabudowałeś mnie.
Myślałem, że...
No i tak byś nie wyszedł. Bo ty zablokowałem się. A na jaką to ma być wysokość?
Maksymalną.
Czyli na maksimum kończymy.
Tak. I wtedy ja wleję lawę.
I wodę, nie?
Wodę?
No bo w kantach wszystko ma być.
A, okej, okej.
W każdym kancie ma być albo woda i lawa. Znaczy nie w jednym kancie, bo się nie da.
Okej.
Po prostu ma być woda i lawa.
Załatw szkło, Robert, bo będzie nam potrzebne bardzo.
Nie mam.
Ja już mam koniec, ostatni dzień.
No to załatw. Idź piaskiem na...
Tam przy tym jeziorku, nie?
No.
Jest dużo sanda. A ja na razie kopię.
To ja pójdę zaraz.
Nie, ja idę. Dobra, to ty już idź, bo spadłeś. Piecyk mamy w chacie, tam w przepalarni.
Wiem, widziałem. Tutaj tworzę sobie przejście. Muszę sobie łopatę. A tak właściwie słuchać mnie dobrze?
No, już lepiej. Nie tak dobrze, ale już lepiej.
To na następny raz będę gadał przez już mikrofon.
Okej.
O-o.
Kurde, głupia woda.
Wiecie co, ja robię takie cięcia co jakiś czas. Tak w razie W na przykład jakby mi się komp wyłączył, żeby to było zapisane, wiecie.
Okej.
No. Ale takie szybkie, więc widzowie, jak będziecie mieli jakąś przerwę czy coś, no to się nie denerwujcie, że wam coś laguje, tylko po prostu ja robię takie cięcia, ponieważ no trudno jest <laughs> z siostrą. Shit, spadłem.
Kupę?
Idę tobie pomóc zbierać tego sanda, bo spadłem.
Ej, tam gdzie dokończyłeś, to jest taka jakby taki...
No.
Dokończyłeś, to wtedy było, nie?
No.
Zróbcie trochę drabinek i mi zrzućcie.
Ja na razie wydobywam, więc poczekaj.
Okej?
No. Za chwilę.
Tylko uważaj, żebyś nie wpadł.
Ale fajnie tutaj. Czemu tutaj nie ma sandstone'a?
Nie wiem.
Już tak głęboko, a jeszcze sandstone'a nie ma. Ile już masz?
22.
Ja już prawie kończę drugi stack.
Kiedy mi rzucisz? Dominik. Craft. Lucky.
<laughs> Jak przyjdzie czas.
A ja se chwilę pogram na team. Bo nie wiedząc dlaczego tak mi się lepiej gra w Pokemon.
Węgiel.
Czekaj, ja nawet mam chyba trochę drabinek w skrzyni, o ile się nie mylę.
No chyba coś tam miałeś.
Nawet całkiem sporo.
Chyba 56 tam masz ich, nie?
No.
Widzisz, pamięć niezawodna. To zrzuć mi.
Ale to jest irytujące, jak kogoś kupić nie chce.
Sam zadam pytanie od widzów. Od widzów. Cegła, czy twoje ulubione pytanie to jest... Twoje ulubione słowo to jest irytujący?
Nie.
Jego ulubione słowo to jest ceglaść.
To niech widzę.
Nie.
Pustak. <laughs>
Nie, to słowo, które Krzysiek zabronił mi mówić. Dlaczego?
Czyli?
Oczerniam.
A.
Po prostu fajnie. Mi się łopata nie chce do staka kończyć.
Kiedy mi rzucisz te drabinki?
Rzucam ci właśnie.
Skończyłem drugi stack.
Głębokie nawet?
26.
Dzięki.
O Jezu, już jest noc. Potworki się zaraz zrespią.
Robert, weź na chwilę lognij. Cegła, chodź tu. Chodź na górę.
No to dalej.
Chwilę tylko ten węgiel wydobędę.
Ja cię.
No dalej, chodź tu. Bez noc.
Już go mam. No.
No to lognij na chwilę, ja się prześpię sam.
Okej. Już.
Chwila. Śpię właśnie. Oboje.
Ale.
Ale lak. Okej, Ron, możecie wchodzić.
Okej. Węgiel. Mam 23 węgla. Ale jaskinia. Ale epicka.
Ja wolę zrobić coś.
Ja mam węgla 19 i coś w skrzyni miałem.
Ja mam
A ja trochę wziąłem tej skrzyni, co macie koło wieży, trochę węgla. 7 węgla wziąłem.
Ja mam 3 staki po 64 i 1 po 2 po 30.
8. Jak jest ten wodospad, widać, że zrobiony przez lawę.
No.
Tam pod tym.
No.
To pójdziecie wzdłuż tego, to tam jest taka jaskinia, w tym jest tyle węgla.
Ej, rzuć mi drabinki, ja nimi pójdę na górę, bo muszę się stąd wydostać jakoś.
To po co łaziłeś?
No bo muszę przejść do naszego domku, a nie mam jak.
To by co trochę później zrzucisz, okej?
No.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
Muszę zużyć do końca drewniane kilo.
Mam nadzieję, że my gramy z potworkami.
Tak.
Na razie widziałem tylko jednego zombie.
Ej, jak ty to kładziesz?
No nie wiem, samo tak się kładło. Jakiś Bóg.
Za szybko kładłeś.
Znalazłem żelazo. Macie żelazo.
Zniszczyć się tego nie da.
Dosłownie nie oczerniam ilości tego węgla.
Masz coś drabinek?
10.
Kurde, głupia
Właśnie nie podnóż na sandzie, dam ci drabinki. Chcesz?
No, rzuć.
Kurde, creeper.
Okej, wystarczy.
Ja tam nie idę, chociaż tam jest żelazo.
Ajdź, przepraszam, lagi miałem.
Ale i tak chyba koleś, który ma najwięcej wejść na razie chyba na Minecrafcie, to jest JJ.
No, JJ Joker ma najwięcej wiersów.
Jak on ma 57 tysięcy w ciągu jednego dnia, to wiesz.
No, dopiero co jego odcinki wychodzą, a już ma tyle, że ho ho. A widzieliście ten jego odcinek Powrót z Woodstocku?
Nie?
A, wrócił z Woodstocku.
Ja.
Kto by na nim nie był.
Ty? <laughs> Ja?
Ja byłem w tym czasie na skateparku.
No nie, zły gravel. Co za głupie gówno. Głupi głupek.
<laughs>
Ciekawe, ile będzie komentarzy, że ja tak na serio <laughs> jestem cegła tutaj.
O, czemu się nazywasz cegła? Dlaczego no?
Załóżmy, że walnąłem głową cegłę. Nie no, bo to by byłoby kłamstwo.
Jak masz na imię?
Tak,
Cegła. Po prostu cegła.
tak wymyślił po prostu Krzysiek, nasz kolega.
Rzuciłem ci drabinki na dół.
Komu?
Dwie? O, nie. 11 rzuciłeś.
No chyba.
Mam tak, mam dwa staki tego piasku, po który zaraz przerobię na szkło i ile węgla? 60 węgla.
Ej, rzuć mi trochę patyków.
Mam 4.
Masz 51.
To rzuć. Albo trochę desek lub czegoś.
Stary.
No nie mam. No serio.
Masz! Ej, Lucky i Dominik.
No. Czekaj, rzucę to rowercikowi.
Ale głęboko. Au!
<laughs> Haha, tak.
Tej.
Zajebiste itemy!
No fajne, dużo sanda. Znaczy dużo stone'a. Dodaję, chodź po nie.
Poproszę o teleport, bo znowu mnie zrespiło w tym dziwnym miejscu.
No to przepraszamy za tego, tak jakby, za tą komendę, ale musimy kolegę steleportować, ponieważ nie pomyślał. Ale ogólnie my tego nie używamy.
To moja wina, mają prawo tego użyć, ponieważ pomyślałem, ale myślałem, że się zrespię w domu.
Cegła, zostawiłem te parę twoich kilofów.
Wiesz co?
Tak się kończy, że i kładzie się drabinki z boku.
No przez przypadek.
Jakby co?
Moje itemy!
<laughs> Weź tego sanda.
Jak cegła chce...
No mów.
Ej, jak chce cegła odzyskać swoje pro itemy, to niech zejdzie na dół.
Zszedł już.
Cegła, pożyczyłem jeszcze patyki.
Ja ci je rzuciłem.
Lata nade mną kulka expa.
Haha.
I się nie chce. No, czekaj, no.
Dobra, bierz te swoje itemy i spadaj.
Craft.pl, gdzie ty jesteś? Tam. Łap drabinki.
Zaczekaj, położę.
Wróg ci rzuciłem.
Ale mam.
Ale więcej ci dałem.
Okej, dzięki.
Twoja głowa, Craft, wygląda dziwnie.
Cegła, idź przetopić tego sanda. A nie gadasz.
Chwilę, ja będę miał disconnect, bo ta kulka mnie już wkurza nad moją głową. O. Dead!
Wiem, ja.
Ale koks! Ale koks!
Dojdę chyba.
Ale koks!
Ja tak sobie idę po drabince, nagle puf, dead. <laughs>
Padłem z tego i mam 3 serduszka to zdjęło mi tylko.
No zgadnijcie, gdzie jestem. Tralalala.
Tam dzisiaj ja zespawnowałem.
No.
To jest irytujące.
Okej, ty przetop tego sanda, ja pójdę z buta.
Żyję se z boku tak miło, pięknie, aż na wydech.
Ja pamiętam, gdzie to jest.
No.
Ja też pamiętam jak dojść.
Czemu ja nie wziąłem sanda ze sobą? Kurde.
W skrzyni jest. U mnie.
Chyba poszedłem nie w tą stronę, a nie w dobrą. A widzowie wiedzą, jak dojść po naszych odcinkach? Tak. Najgorzej jak zapadnie noc, a ja nie mam ani mięsa, ani niczego. Halo? Oj, przepraszam. Chyba coś ze Skype'em nie tak.
Okej, witajcie znowu po cięciu.
Mało.
Teraz tutaj jesteśmy gdzie craft.pl i zwiedzamy kolejną jaskinię.
Okej, wyjazd. Cegła, spadaj, bo cię kopnę.
Że tak powiem, to jest bardziej survival na serio niż budowanie.
No.
Dobra, cegła, spadaj. Spadaj.
Ej, niedługo będziemy kończyć, nie? W następnym odcinku dokończymy tą wieżę.
Lol, ale was żale.
Mniej więcej jest ten good.
No bo teraz musiało się to szkło przetopić.
Siema Craft. O kurczę. Gdzie my jesteśmy?
Chodź cegło, zbieraj węgiel.
Dobra. Idź, cegła.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Kawałek dalej zbieram węgiel.
Próbuję cię znaleźć.
Chwilkę zrobię. Okej, jesteśmy po cięciu. Małe problemy były, ale już jest dobrze i... Wiecie co?
No to
To już będzie koniec na ten odcinek. W następnym odcinku zbudujemy wieżę i coś tam jeszcze. Ten chyba jest trochę krótki, ale... No po prostu nic ciekawego nie było. Ale przepraszam, że to szkło się tak długo przetapiało i w ogóle. W następnym odcinku wszystko dokończymy. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja jestem Lucky.pl, LuckyyMinecraft, przepraszam, tam jest craft.pl i tam jest cegła. W przyszłym odcinku też wystąpi z nami cegła, ponieważ musimy zebrać, no musimy razem zbudować tą wieżę.
Cegła będzie z wami dość długo.
No i to będzie to samo. No to do zobaczenia.
Tak.